Cześć wszystkim, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj taki news, że szok. Słuchajcie, mm, zostawcie lajka, odwiedźcie mój Twitch, e, OK Brot na Twitchu, link w opisie, ale przejdźmy do rzeczy. Słuchajcie, e, na Twitterze, oficjalnym Twitterze Netflixa na Francję e, został napisany taki wpis, że e, tak, tak w ogóle G T A sześć możemy, może wyjść e, niedługo, więc zasadniczo G T A sześć już wkrótce. Taki wpis wywołał niemały, nie, wywołało to niemałe poruszenie w świecie Twittera <laughs> ogólnie. Naprawdę to ma bardzo dużo udostępnień, polubień, cytatów i tak dalej, tweetów podanych dalej i tak dalej. Tylko że słuchajcie, e, tak naprawdę to, co napisał Netflix francuski, nie jest to do końca prawda. To jest y, raczej mem. E, <laughs> z tego dużo ludzi się dało nabrać, e, ale ja bym nie traktował tego wpisu jako jakaś oficjalna zapowiedź, chociaż moim zdaniem, czy, czy Netflix, o-, oficjalny net, kanał Netflixa na Twitterze na Francję powinien w ten sposób żartować? No, to już, to już do waszej, słuchajcie, dyskusji, wy możecie się wypowiedzieć na ten temat. Natomiast, y, śpie-, właśnie chciałem wam przekazać tę, y, nie lada taką dziwną informację ze strony Netflixa francuskiego. E, I no, moim zdaniem, jeżeli ja mogę przedstawić swoje zdanie, no to to jest raczej, e, taki żart. Po prostu sobie zażartowali, <laughs> bo raczej nie wydaje mi się, żeby... E, chociaż są zapowiedzi, że na podstawie G T A ma powstać film, nie? Ale G T A sześć jako film? E, e, wątpię. Raczej, raczej to jest taki memik ze strony Netflixa, ale chciałem was o tym poinformować. Chyba że coś się kroi. Nie wiem. Miłego dnia. Do zobaczenia. Trzymajcie się.